Dobra, jest nowy sezon, zobaczymy, jak się na nim gra. Please waiting, we reconnect you to Rainbow Six Siege servers. Dobra, lecimy. Czekaj, nowy Battle Pass, fajnie. Jakby już wchodziłem i grałem, dlatego nie <laughs> wyświetla mi się ten film, bo już go dawno skipnąłem. Dobra, zagrajmy sobie jakiegoś i też zagrałem dwa rankedy, dobra. To zacznijmy grać rankedy.
A few moments later.
Ile ja będę czekał w tym pierdolonym lobby, to kurwa. Ty, na tym Cooperze to ja nie mogę znaleźć w ogóle nikogo, żeby zagrać. To zajebiście. Proszę. Znajdzie mi? I czekamy. W ogóle, ty, w składzie jest 1 na 6. Dobra. Ty, jak to jest? A, bo szósty to jest ten Dual Fronta. <laughs> No, myślałem, że normalnie rankedy to będą 6 na 6. Teraz sub będzie może mógł grać w drużynie. <laughs> Tam tu dostałem to? No i teraz mysz mi znalazł, żebym tego nie mógł otworzyć. Dobra. Jakie to jest dobre. No i kurde, gdzie ja mam locker? Szybko, szybko. No i... Ty, 8 alfa paków miałem. Nie wiedziałem o tym. Dobra. Później po tym meczu otworzę je wszystkie. Dobra, zaczynamy ten banowanie. Weźmy, zbanujmy kanał. Proszę. Już grałem dwa razy na tej mapie. No będziemy trzeci raz, gdy oni go nie zbanują. A, wie, tak, że jak mam zmieniony nickname, to no to chuj, to nie będę sprawdzał przeciwników. Dobra, szalet. Ty, na tej mapie akurat w sumie się rozgrzewałem, to fajnie. Dobra, kogo my tu banujemy? Weźmy, zbanujmy Taszera. Ty, ale ten system banowania jest fajny, podoba mi się. Dobra, który site? No nie wiem, top floor pewnie. Dobra, które byśmy, co byśmy sobie zagrali? Bandita idę roamować, mam wywalone moją drużynę. Ty, ale dlaczego nie mam na moim głównym koncie tej pozy co bandit? Dlaczego na Smurfie coś takiego dostałem? Dobra, ty, ale mam 200 FPS-ów. W sumie zobaczymy, ile będę miał FPS-ów w grze. Obym miał chociaż z 200. Ty, mam 220, no nie najgorzej, ale nie najlepiej. A może nagrywam, dlatego nie mam 240 co najmniej. W sumie to nie dziwię się. Dobra, wybiłem szybki. Teraz tak. Idziemy zrobić spawn pika. Wiesz co? Jest jak chuj ktoś już tam podstawił kurwa Claymora. <laughs> Mimo że nie, przez Ronhola jest szansa, że go nie usłyszę tego Claymora. O, ktoś zabił. Zobaczymy, czy ktoś tu jest. Dobra, jeden jest. Ty, ja tą pakę miał? Okay. Tu jest typo. A ty, on tam był! Ja pierdolę.
Zdychaj, śmieciu. To jest glas, kurde. To nie mogę piknąć na niego. Dobra. Ty, położy się. Zgłupię, ale zadziała. Bo jak nie stanie na balkonie, proszę. Nie zrobisz. To jest tak głupie, co ja robię.
Few moments later.
Szukamy. O, wygraliśmy. A ja leżałem przez jakieś dobre 30 sekund. Jak go zabił? Aha, to fajnie. Dobra, runda druga. To co oni zbanowali? No serio? Oni zbanowali mi postać, którą kurwa grałem. Dobra. Kaida nie ma, a Kaida to i tak się nie mam. Aha, i gramy sobie basement. <laughs> Ej, ty, następnym razem grajmy basement. Bo i tak się jak nie mamy tego przepały, no to i dobra, zagram sobie. Wiesz co? Zagram sobie Jagerem na jakiś ten. I tak czy siak przepalam się, bo i tak, bo mi to jest łatwe do kontrowania. Ty, a może nie mam Goja? W ogóle. Ty, ale wzięli Azamkę. Chciałem sobie Azamkę wziąć, ale typu mi zabrał. Ty, ale ta gra to jest jakiś horror, naprawdę. Robienie sajta. Ty, a ciekawy, czy ten gościu w ogóle wie, jak rzucać do zamki. Dobra. Na jakiś drone hole. Wezmę, postawię. Ty, ale ta szafka dalej jest, to jest spoko. Mogę ją tak nisko postawić? Ty, no ją obniżyli, bo nie mogę tu w niej postawić. Dobra, weźmy, stawmy to i mam to gdzieś. W ogóle to zejście jest takie dziwne, jakbym... Zobacz, jak pójdę teraz na bilard, to jakbym... <laughs> Taki glide jakbyś robił. Masz tu barało! Dobra, gościu! Ja bym go zmroził w cholerę i ten. Masz loła. O Jezu. Wiesz co, my to chyba przegraliśmy. Wow. Co jest? Laga dostałem, dobra. Wiesz co? Weźmy, zbanujmy Blackbirda. No, gramy to samo. I zagram mutem i nie będę musiał prepować. Dobra, w ogóle mamy dezertera w drużynie.
Dobra. Chyba już przepalili. A wiesz co? Ja sobie postawię... Z tej strony chyba nie ma. Widzę, że wsadzają. Czyli co? Dobra, chyba jest czysto. Cholera. Weźmy. No proszę. Teraz nie piknie. Aha, zaplantują. Dobra. Jest zajebiście. Aha, to tam jest typo. Przegrywamy. Ty, wygraliśmy. Aha, bo... <laughs> Ty, bo oni zapomnieli o defuzie. Dobra. Fajni są nasi przeciwnicy. Dobra, weźmy, zagrajmy sobie. Spuszuję sobie tego Solarium i zagram sobie, nie wiem, Blitzem. Nie wiem, można kim byłoby fajnie zagrać. Blackbirdem na... Chociaż Blackbirdem mogę. Sobie zostawię drona i będę mógł zagrać. Ja wiem, skaczę <laughs> pomiędzy głowami tych zwierząt. Dobra. Zostawimy sobie tutaj drona i czekamy. Biedny ten niedźwiedź na ścianie. Ja dopiero grając już prawie 2000 godzin w tą grę, dopiero na niego zwróciłem uwagę. Dobra, idziemy. Ty, trzech na sajcie jest chyba typa. Nie wiem, nikt nie spampikuje w ogóle. Te, jak na screamie, że nie można spampikować. Czekaj. Ty hacza, ale dropnął? Nie. Tylko rozwalił go. Dobra, wskakuję. Mam to gdzieś. Idziemy, nie? Co mam dronować? Jak... No co to jest? Ten Blackbird jest... O ty! Tu jest paruwa. Masz, najda. O! Ty! Ile ich tam jest? Dobra, wycofam się, bo już się wystraszyłem trzech typa. Wow. Cholera. Się boję. Injure. No nie wiem, mój magazynek. Chyba dwóch powaliłem, tak, albo ich obiłem. Dobra, nie! Nie chce mi się. Nie, jak ja nikogo nie zabijam? Aha, bo oni się leczą, te szmaty jedne. Dobra, dostaję headshota tego typa.
Uuu, to był dobry aim, dobry aim. <laughs> Dobra, weźmy im Doka, zbanujmy. Doka, mam dosyć. Nie będą się leczyć. Nie ma leczenia. Ja ich obijam do loła. Oni banują Kaida. No dlaczego? I tak siak nie pójdziecie na Breacha. Im banujmy Kaida. Tak. Ale, o, Blackbirda nie zbanowali chociaż. Zagram jeszcze raz tym samym. Trudno.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
O ty... Uuu, no co to jest za szczęściarz? Boże! Nie wiem. Dobra, chodźmy. Nie mam ramki. Dobra, <laughs> na tym smurf w kącie się nie da grać w cieniu operatorów. Zagram Fuse'em. A, i tak jak tutaj Fuse'a nie... Nie no, od okna to co to <laughs> za taktyka? A bo nie mają to florę, dobra, jestem odklejony. Ja jestem jakiś odklejony. Biorę Fuse'a, tak jak najgorszy jakiś Cooper. Dobra. Mam jednego. To jest blisko. Cholera. Tutaj jest jeden. Tutaj bym sprefire'owałem. Kamera tutaj siedzi. Idę na raper. Idę. A, ty, bo on tylko żyje, ten teammate. Dobra, wiesz co? Puszuję z tobą. Nie ma co. O. O, tu jest close. Dlaczego on tak siedzi? No dobra, mnie coś weźmie. Ja nie... <laughs> Aha, on tutaj. Ej, dobra, to audio jest tak rozwalone, że ja pierdolę. Ja go nawet nie słyszałem. Dobra, no wypuszczają tego Siege i nie umiem audio zrobić w tej grze. Było już tak dawno rozjebane to audio, to jeszcze go bardziej rozjebali. Dobra, gramy chociaż obronę, przynajmniej to. No, kurde nie! Co to jest za szczegół? Nie masz, nie ma, ty nie mogę przez to przejść przez jakieś jebane talerze. Zaraz mnie coś weźmie. Chciałem kamerę postawić, będę czekał na marnował czas na prepie. Dobra, cześć, jakbym przez to audio jakbym w jakimś słoiku słuchał. Zamiast się naprawić, to je pogorszyli 5 razy. No, dawaj. O ty. Nie! O ty szmato.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
No co ja mam zrobić? Kurwa! O! Ty. O.
Już myślałem, że wysadził tego typa. Ty, dobra, oni tu skacują. Coś... O, ty, kluczyją moi teammateci, dobra. Ja troluję. Już nie... Ale ja mam wrażenie, że teraz już z tego nie sklaczują, bo zacznę na niego pikować. Ja nie wiem, ja czuję się, jakbym w słoiku grał jak przez to audio. Mnie coś weźmie. O, strzelaj, tak. O, no jest na drzwiach. Ej, dobra, patrzę moich teammateów. <laughs> Dobra, dobra. <laughs> Ja nie wiem, dostaję kurwa dojazd przez dwie tarcze. Z okna i gościu mi nagle przybiega, jego kolega. Bo wszyscy się ustalili, że będą solary puszować. Dobra, ja nie wiem, zagram sobie czymś, czym nie grałem. A, tutaj na ataku nic nie dodali nowego. Nie wiem, zagram sobie Janą. Ty, dawno nie grałem temperaturą. G36C czy RX-em. Dobra, wolę G36C, wolę mieć więcej bulletów i tak jak nikogo nie zabije. Dobra. Idziemy na... Ty, wiesz co? Mam... A, Aszkę zbanowali. Ty, biorę Gonsixa i się tu wbijam. Biegnę na... O nie! O Jezu, od złej strony. O, morda, ale dobra, chuj. A, otwiera. Trudno. Ty, jakie to jest dziwne, dziwnie to brzmi. Dobra, trudno. Czuję. Też jak... Nie wierzę. Co to są za... Bunkier robią ci ludzie. Dobra, nie. <laughs> To jest żart. Dobra. Ja tu szczerze spierdalam. Biorą tą flaszkę, taszankę i jeszcze wszystko, żeby nie mógł wejść. Barykadują normalnie. O, mordę. No nie! Skąd ja dostałem? Dobra, strzelamy. Dobra, o, zaplantował. Ty, dobra, zaplantował. Ej, ty, defuję, defuję. Dobra, nie! W gościa wpadłem.
Ty, no ale defuję ci, typo! Gościu! Oj, oj, oj. Nie grałem jakąś... Dobra, Jana jest szczerze... No 3 na 10. Nie wiem. Nieprzydatna jest. <laughs> Dobra, następnym razem zagram czymś bardziej. Nie wiem, jej utility jest tak useless, tylko ma dobry karabin. Dobra, zagram Lesionem. Lesion jest goated, zawsze się przyda, niezależnie co. Tak to nie wiem, od dupy strony nie da się wejść. Chociaż nie wiem, fajna Jana jest do puszowania, bo ma tego Gonsixa. I dobra, pewnie przegram tego rankeda. O, gramy basement. A, w ogóle nie mamy tego prądu i miry nawet. Ty, nie biorą... Dobra, zagram zamką, zostaję na sajcie, bo i tak jak ci ludzie mnie będą dojeżdżać jakimiś tarczami. Widzimy. O, normalnie. I sobie mamy piksel. No kurde, jakie to jest audio kiepskie, ja nie słyszę, że przypala nawet. O morda, no i co? No i co mamy <laughs> zrobić? Dobra, robiłem trochę go. Ty, to nie przypalił. O, dostał. Mój kąt? Ty, na kogo ja gram, jak mam, kurde, Quicksilver na tym koncie? Co to jest? Jak ja gram na jakiś emerald, to jest powalone. Ej, dobra, bo my umieramy. Dobra, gram agresywnie. Czekaj. Trzymam ten kąt. To jest dobry kąt. Dobra, nice. To jest moment advantage. Czekaj. No nie!
To jest man advantage.
Ja się zdziwię, jak on to sklaczuje. O. Najpierw zabij tego termite'a. Termite. Termite się interesuje. Za tobą, za tobą, stary, tak. Dobrze słyszałeś. Nice. Ty, dobra, jednak... O, wygraliśmy to. Dobra, to jeszcze przed końcem odcinka to w sumie to te paczki otworzymy, które miałem. Ciekawe, czy coś ciekawego wleci. Zobaczmy.
Kurwa, Black Ice. <laughs> Dobra. <laughs> No i to dali, dobra. No lepszego polskiego operatora. Dobra, git. Dobra, jak Black Ice drugi, to ja będę zdziwiony. Dobra, jednak nie padło. Taki syf. Nie wiem, po co ja to założyłem, żebym dostał headshota, jak będę grał dokiem, a nie w ciało. Czekaj, to jakieś gówno. Dlaczego na dole myślałem, że jest przycisk otwórz następne. Dostaję takie gówno skiny, że nie wierzę w to. Dobra, to jest przynajmniej na słowo honoru. I teraz Black Ice. Dobra, chociaż jest to lepszy niż goły skin. No proszę. O Jezu. <laughs> Chociaż może coś fajnego. Ty, nawet spoko. To jest jedna rzecz, mi się tylko pierwsza rzecz podobała. Dobra, a ty, kompetytywne? Ja mogłem rangę szybko podbić, chociaż do tego, do platyny, a nie. Dobra. O, brawo paka mam. Dobra, nie wiedziałem o tym. Weźmy to, otwórzmy. Oczywiście nic dobrego. A to uniwersalny. Ty, nawet nie najgorszy. Myślałem, że to tylko do Jagera. Dobra, no to w sumie koniec. Co mogę powiedzieć.